Zdobycie budynku Pasty. Zdobycie gmachu Pasty nastąpiło w dwóch etapach. Pierwszy to etap obejmujący początkowe dwadzieścia dni Powstania Warszawskiego, kiedy to żołnierze Armii Krajowej w krwawej walce zdobyli ten budynek. Drugi okres trwał znacznie dłużej i zakończył się dziewiątego listopada dwutysięcznego roku, kiedy to premier Rzeczypospolitej Polskiej, pan profesor Jerzy Buzek, przekazał budynek Pasty w wieczyste władanie żołnierzom Armii Krajowej. Podczas wojny, jeszcze przed wybuchem Powstania Warszawskiego, Niemcy w sposób szczególny zabezpieczyli budynek Pasty, traktując go jako obiekt o znaczeniu strategicznym, gdyż przez znajdującą się tam centralę przechodziły wszystkie połączenia telefoniczne Berlina z okupacyjnymi władzami tak zwanego Generalnego Gubernatorstwa, jak i z całym frontem wschodnim. Wejścia do budynku chronił specjalnie wbudowany betonowy bunkier, a wewnątrz budynku przebywała stale dobrze uzbrojona załoga, wzmocniona po wybuchu powstania do blisko stu sześćdziesięciu żołnierzy dowodzonych przez doświadczonych oficerów S S. Żołnierzom batalionu Kiliński przypadło w udziale zdobywanie tego budynku podczas Powstania Warszawskiego. W ostatecznym szturmie dziewiętnastego sierpnia wzięło udział ponad trzystu żołnierzy oraz niemożliwa do ustalenia liczba przypadkowych ochotników, którzy samorzutnie włączali się do akcji. Całością akcji dowodził dowódca batalionu Kiliński, rotmistrz Henryk Leliwa-Rojcewicz, mając do pomocy podporucznika Szarego Stanisława Silkiewicza i podporucznika Kuleszę Edwarda Garę. Po zdobyciu budynku z piwnic wyprowadzono stu piętnastu jeńców, w tym siedmiu oficerów oraz sześciu rannych żołnierzy. Poległo lub zmarło trzydziestu sześciu Niemców. Straty po stronie polskiej poniesione przez cały okres walk o Pastę wyniosły łącznie trzydziestu ośmiu poległych żołnierzy i sześćdziesięciu trzech rannych. Krwawe walki o Pastę trwały dwadzieścia dni. dziewiątego listopada dwutysięcznego roku, po siedmiu latach, trzech miesiącach i dziewiętnastu dniach starań żołnierzy Armii Krajowej, pan premier profesor Jerzy Buzek przekazał symboliczne klucze do gmachu Pasty Fundacji Polskiego Państwa Podziemnego, specjalnie powołanej przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej.